Cześć, witajcie. Słuchajcie, trzeba być mistrzem świata takim samym jak ja, żeby gadać do was przez 2 minuty przed chwilą i nie włączyć nagrywania. No ale w sumie nieraz już tak bywało, także na tę chwilę mogę powiedzieć, że nic nie straciliście, bo się nagadałem. I już, słuchajcie, stoimy na Birkenheadzie. To jest Birkenhead, przeprawa promowa. Czekam na naczepa będzie rano, zresztą i tak już mam teraz pauzę, 9 godzin powinienem zrobić, ale pójdę się zaraz wykąpać, padnę spać i jak się obudzę, to pojadę. Oczywiście nie szybciej jak 8 rano. Nie, 7, przepraszam. O 7 rano, także o 7 rano mogę jechać. Jutro mam dużo, dużo zajęć i dużo do roboty, bo muszę pomalować swój nowy pokój. Muszę wziąć się trochę za robotę w pokoju, bo będzie trzeba się przeprowadzić. Poza tym co? Poza tym mówię, to jest Birkenhead. Tam widzicie z przodu bramki. Widzieliście już je na moim filmie. Tam się wjeżdża i odstawia się po prostu naczepy. A tu tak wszyscy stoimy w jednym ciągu tutaj przy wjeździe do Birkenheadu. Niektórzy czekają na naczepy, niektórzy robią weekend, niektórzy pojadą jeszcze dzisiaj wieczorem. I tak się tutaj właśnie wiedzie przy weekendzie. Dobra, słuchajcie, ja kończę, życzę wam spokojnej nocy, spokojnego wieczoru. Trzymajcie się do jutra. Jutro kolejne wejście smoka. Hej!